No jak tam psy pierdolone? Dzień dobry, kurwa.
No elo, nagrywam to kurwa drugi raz, bo jestem jebanym idiotą. A w dzisiejszym wydaniu Anatomii dla debili, czyli dla nas w sumie, będę mówił o mięśniach. Zacznijmy może tak. W tym dziale przedstawię mięśnie, ale nie wszystkie. No bo kończyny górnej i dolnej nie przedstawię. Dział pierwsza. Mięśnie klatki piersiowej. Dzielą się na trzy grupy. Mięśnie powierzchniowe klatki piersiowej, mięśnie głębokie klatki piersiowej oraz przeponę. Do mięśni powierzchniowych klatki piersiowej zaliczamy do nich kurwa cztery mięśnie, aż cztery. No to lecimy po kolei. Mięsień piersiowy większy, przyczep początkowy, część obojczykowa rozpoczyna się na przyśrodkowej połowie obojczyka. Część mostkowo-żebrowa rozpoczyna się na powierzchni przedniej mostka oraz na chrząstkach żeber prawdziwych, często bez pierwszego i siódmego. Część brzuszna rozpoczyna się na blaszce przedniej pochewki mięśnia prostego brzucha. P K, czyli Piotr kurwa. Grzebień kurwa <laughs> napisałem. Grzebień guzka większego kości ramiennej. Funkcja. Przy ustabilizowanym przyczepie początkowym przywodzi, zgina horyzontalnie, rotuje wewnętrznie w stawie ramiennym. Przy ustabilizowanym przyczepie końcowym, przy uniesionym ramieniu dźwiga ciało do góry. Kurwa, taką przerwę miałem. Działa jako pomocniczy mięsień wdechowy, wdechowy, czyli jak wdycham, to palę, nie? Czyli on pomaga przy paleniu, proste. Obojczykowa zgina w stawie ramiennym. Część mostkowo-żebrowa prostuje w stawie ramiennym. Unerwienie, nerwy piersiowe przednie, nerw piersiowy boczny od C pięć do C siedem, nerw piersiowy przyśrodkowy od C osiem do T H jeden. Kolejnym mięśniem jest mięsień piersiowy, chociaż krótszy, mniejszy. Przyczep początkowy, powierzchnie zewnętrzne żeber od trzeciego do piątego. Przyczep końcowy, wyrostek kruczy łopatki, funkcja, działanie na łopatkę, obniża, wysuwa do przodu, obraca, tak że kąt dolny zbliża się do linii kręgosłupa, a panewka obniża się. Działanie na żebra, unosi je, bo pomaga no, w paleniu, kurwa, nie? Jest pomocniczym wdechowym, unerwiają go nerwy piersiowe przednie, nerw piersiowy boczny od C pięć do C siedem, nerw piersiowy przyśrodkowy od C osiem do T H jeden. Ale lecimy, lecimy, nie śpimy, dalej. Mięsień zębaty przedni, przyczep początkowy, powierzchnie zewnętrzne dziewięciu górnych żeber, przyczep końcowy, brzeg przyśrodkowy łopatki, funkcje. Część górna i środkowa wysuwa łopatkę do przodu. Część dolna przesuwa kąt dolny łopatki do przodu i do góry w kierunku dołu pachowego. Działając jako całość, przyciska łopatkę do klatki piersiowej. Przy ustabilizowanym P P działa jako silny pomocniczy mięsień wdechowy, unosząc żebra. Przy ustabilizowanym P K Mięsień podobojczykowy P P, powierzchnia górna pierwszego żebra, P K, powierzchnia dolna końca barkowego obojczyka. Funkcja: działając na obojczyk, obniża, wysuwa do przodu, hamuje ruch elewacji obojczyka, działając na żyłę podobojczykową, zwiększa jej światło podczas elewacji obojczyka. Unerwienie: nerw podobojczykowy od C pięć do C sześć.